Proszę panie sekretarzu o przedstawienie projektu uchwały.
Szanowni Państwo, mam do przedstawienia projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr czterdzieści trzy łamane przez dwieście siedemdziesiąt jeden przez osiemnaście Rady Gminy Kamienna Góra z dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie ustalenia zasad i wysokości diet dla sołtysów z terenu gminy Kamienna Góra. Na podstawie artykułu trzydzieści siedem b ustęp jeden ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy w Kamienna Góra uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Załącznik zasady ustalania wysokości diet dla sołtysów z terenu gminy Kamienna Góra do uchwały nr czterdzieści trzy przez dwieście siedemdziesiąt jeden przez osiemnaście Rady Gminy Kamienna Góra z dnia dwudziestego ósmego lutego w sprawie ustalenia zasad i wysokości diet dla sołtysów z terenu gminy Kamienna Góra otrzymuje nowe brzmienie zgodnie z załącznikiem do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kamienna Góra. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Niniejsza uchwała otrzymała pozytywne opinie wszystkich komisji stałych Rady Gminy Kamienna Góra.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Nie ma, więc proszę państwa o głosowanie. Dziękuję.
Dziękuję.
Uchwała została przyjęta. Widzą państwo, jakim stosunkiem głosów.